Siemka, siemka, witam was serdecznie. Zobaczcie, w jakim lesie jestem. <laughs> Takie rozeznanie robię, czy jakieś grzybki się pokazały. Jakieś borowiki, prawdziwki. <laughs> Może jakieś kurki się znajdzie. Nie wiem, na razie. Wszedłem sobie do lasu i tak idę jakieś 200 metrów. Nie ma nic, parę jakichś tam gołąbek, gołąbków. <laughs> Na razie jest ten. Witam was. <laughs> Witam, witam. No i tak będziemy sobie tu chodzić. I zobaczę po prostu, czy tu coś jest, czy tu czegoś nie ma. <laughs> Rozeznanie zrobimy. Ares, obkręciłeś mnie znowu. Dobra. No i tu taki, no tu jest taki fajny las. Prawdziwkowy, <laughs> że tak powiem. Tu jest więcej prawdziwków jak i tych innych grzybów, ale nie spodziewam się, że tu coś znajdę. Ale może zobaczymy. Trochę kilometrów przejechałem od siebie, ale mówię, a jadę. Ładna pogoda dzisiaj, to ściółka jest taka, jaka jest. O, jest trochę wilgoci w niej. Nie jest tak, że nie padało. Także zobaczymy. Może jakieś kurki. No zobaczymy, bo to też kurki są. Także będziemy sobie chodzić i kombinować, <laughs> co by tu pozbierać. <laughs> O, proszę. Jak to nie mamy co zbierać? Proszę, już butla jest. A wiecie co? Ja jestem zabezpieczony. Także ja zawsze jak na grzybki chodzę, to zawsze coś tu mam ze sobą. A co mi tam zależy? Wezmę to. Już to nie powinno tu leżeć. Taki plastikowe dziadostwo. Sobie ludzie wypijają po prostu i rzucają. No to do woreczka. No i dobra. Będziemy sobie spacerować. No. Na razie nie widzę <laughs> jakąś, może nakręcę jakąś gąskę albo coś. No, widzę coś tu. <laughs> O, co widzę? Proszę. Widzicie? Krakowska. Jeszcze z piachem wysypać. Nie wiem, co tam jest. Wysypiemy to.
O, dobra, pusta. No, oby się tego dużo nie nazbierało. <laughs> Na grzyby przyjechałem. <laughs> Bo ja tu potem <laughs> ciężko będzie nosić. Ale dobra. I tak sobie będę chodził. Jakiś śmieciuch padnie. Może jakiś grzybek, ale nie wiem. Zobaczymy. Dobra, to daję telefon na szelki. No i pospacerujemy sobie troszkę. Jak na razie to powiem wam. Uhuhu. <laughs> Ciężko o grzyba. Ale mam taką butlę. Odkręcimy ją. Koreczek osobno będzie oczywiście. Wsadzimy do woreczka. Ale bez tej gałązki. Dobra. Idziemy dalej. O Boże, co tu jest? Znowu jakiś kubek i flacha. Ojej. Byle tych szklanek jak najmniej. Dobra, zrobiliśmy takie kółko. Tu nic nie ma. Pójdziemy teraz tam, w tamtym kierunku, zobaczyć, jak to tam wygląda. Tu zaczynają jakieś wychodzić grzybki. Gąski, czy jakie to jest. Ale to takie zwykłe. <laughs> Takich nie zbieram, tak powiem. <laughs> Ja tylko, wiecie, te co się znam <clears throat> i śmieciuchy. <laughs> O, tu też widzę taki ładny. O, proszę, jak to ładnie wygląda. Jak taki grzybuś sobie tu, o, rośnie. Pięknie. Coś fajnego. Ale to już nie jest piękne w tym lesie. No trudno. W sumie to rękawiczek nie wziąłem. W samochodzie mam. <laughs> Mogłem wziąć to, nie? Ale dobra. Myślałem, że jest czysto. Trochę tu ostatnio też pozbierałem, jak tu byłem. Ale trudno. Wiecie, jak to jest z tymi śmieciuchami. Idziemy tam zobaczyć. Idę do strumyka. Tu znowu taki sobie <laughs> grzybuś. Idziemy do strumyka, żeby się Ares napił wody. A, tu jest taki strumyk. Gdzieś tam zajdzie. Jak będzie chciał się napić oczywiście. W samochodzie mam wodę dla niego. Czekaj, Ares, powoli, nie ciągnie. Jo, jak on mnie ciągnie. Jest masakra, powiem. Dobra, idziemy na tą dróżkę.
Tu idzie taki strumyczek. Zaraz dojdziemy do niego. Jak dojdziemy, to wam pokażę. No i dobra, doszliśmy. <laughs> No ale jest już w wodzie. No, kąp się ładnie, kąp. <laughs> Widzicie, jak wariuje? Wariat. <laughs> Kąp się. Ale mu dobrze teraz. <laughs> Już? Już? Aha. Trochę się popluskał i możemy iść. Pójdziemy sobie w tamtym kierunku. Tam sobie pójdziemy. I zobaczymy, jak to tam wygląda. Tylko takie jak na razie. <laughs> Tak sprawdzam po tych zrytych, wiecie. No tu czasami częściej, jak nie ma grzybów, to tu są <laughs> takie mniejsze. One tu szybciej wychodzą, ale nie ma nic. Sobie chodzę, chodzę i sprawdzam jakiś podgrzybek. Cokolwiek nie ma. Ale wiecie, co jest? To cóż. <laughs> To takie coś. <laughs> O, proszę. Do wora. No idziemy, no bo jeszcze będziemy chodzić. No. Póki jeszcze mam w worku miejsce, to jeszcze będziemy chodzić. Jeszcze pójdziemy zobaczyć, może trafimy na jakieś kurki przynajmniej. Jakby były. Ale nie widzę tu ani jednej. Już tu coś powinno być. Co zrobić, no. Takie życie. Ale przynajmniej śmieciuchów trochę nazbieram. Coś wyniosę z tego lasu. <laughs> A że śmieciuchy, to trudno. Idziemy, porozglądamy się jeszcze. A ja już myślałem, że kurka, a tu znowu ten jakiś taki inny. <laughs> Nie ruszam go, nie dotykam. <laughs> Ale coś mi tu świeci, patrz. Coś tu świeci. O. Takie coś. I już tu widzę jeszcze coś, co do wora trzeba wsadzić. O. Proszę. Pod drzewkiem zamiast jakiś piękny prawus, to taki, o. Taki coś.
I tu jeszcze jedna. No chyba szybko zapełnię ten worek. No już się zbiera. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Tu są inne. Tu są białe takie. Tu też. Muchomory. <laughs> Muchomor. Nie zrywam. Idziemy dalej. Przydałby się jakiś. Chociaż jeden. <laughs> Prawdziwek. <laughs> Zamiast tych śmieciuchów. Albo kurek trochę. Ach, takie życie, no niestety. Przykre, ale prawdziwe. Przykre jest to, że tyle śmieci trzeba. Zawsze jakiś śmieciuch się znajdzie i to jest przykre. W lesie i nie ma komu podnieść. No ale trudno. Ja to podniosę i wyniosę. Idziemy dalej zobaczyć. Jak ona jest wbita w ziemię. Ojejku. Masakra. Jeszcze coś tu widzę. Jak papier to nie biorę. Foliok. Ej, to biorę. Oj. A idziemy dalej. A co? Znowu muchomor. I tu też muchomor. Mucho. <laughs> Mucho, mucho. Dobra, idziemy na bardziej teraz zielone tereny. Może tam będzie więcej wilgoci. Może jakąś kurkę się uda znaleźć. Bo tutaj na tych suchych pójdziemy tu w jagodziny. O, tu będzie bardziej zielono. To może tu coś będzie. No, poszukamy. Zobaczymy. Kurde, ta flacha to mi się nie podoba. <laughs> Idziemy w kierunku. Idziemy z powrotem. Bo już zanim dojdę, to będę miał pełny. Na pewno już mam prawie full. Ale jeszcze trochę pochodzimy.
Ale nie ma nic, powiem wam. Same jakieś takie muchomory i inne jakieś. Ale nie ma nic konkretnego. Jakaś kurka była. Jedna przynajmniej, albo jakieś maleństwo, to bym wiedział, że za niedługo będą. Nie ma nic, nie ma nic. Ale nic, no. Co zrobić? Bywa i tak. Idziemy dalej. No i jakieś żółte grzyby. <laughs> Chyliłem się, bo mówię, żółto coś. Może kurka, ale no niestety. Oho, ho, ho, ho. Idziemy dalej. No i nie uwierzycie. <laughs> Mam kureczki. To nie jest kureczka, bo to jest muchomor, ale tu mam. Zobaczcie, jakie piękne. <laughs> Aż jestem sam zdziwiony. No. Nie wiem, czy brać. Może tam jeszcze więcej coś znajdę. Są nawet takie fajne niektóre. Zobaczymy. No ładnie. Tego weźmiemy, te zostawimy. Te są maleństwa. To weźmiemy. Proszę. Ha, nie spodziewałem się, powiem wam, że coś znajdę. Tu i tu takie skupisko, patrzcie. <laughs> Może na jajeczka dzisiaj będzie coś się nazbiera. Ładne, piękne. No, a ja już myślałem, że dzisiaj a bez grzyba przyjdę, tylko same śmieciuchy będę miał. <laughs> Trudno, by byłyby same śmieciuchy, to też by było. Też jest dobrze, bo pozbierane. Czyściutko. To jest najważniejsze. A grzybki to taki dodatek. Tam jest jakiś grzyb, ale to jest trujący. Ale zobaczcie, w jednym miejscu. Jakie ładniutkie. Piękne. Także tu pochodzimy jeszcze troszkę. Poszukamy, może tu jeszcze coś się znajdzie. Jak jest parę. <laughs> Ale się cieszę, powiem wam. O, bo ino te śmieciuchy i śmieciuchy i śmieciuchy. A tu takie ładne grzybki teraz. No super. Dobra, idziemy za Reskiem dalej. No i mówiłem, że znajdę. Jeszcze są. Proszę. O, to tu warto pochodzić. Super. Tu są takie maleństwa chyba. To maleństwa zostawiamy. Bo wiecie, ja takie małe nie biorę. Ale te większe. O, te większe weźmiemy. <laughs> A co? A co? Piękne są. Te małe zostawimy. Ktoś sobie przyjdzie, to zerwie sobie do jutra czy pojutrze. Urosną, będą większe. A te są takie w sam raz. Piękniuśkie są. Ładne. Nie no, to coś się zaczęło dziać, widzicie? Fajnie już, do jajecznicy będzie. Ale ja tu, wiecie co? Widzę jeszcze coś. Jakieś skupisko.
Proszę. O, te są takie już całkiem duże. Piękne. Patrzcie. Ja. Ale kurki są takie kruche, że... Ale są ładne. Te są duże. Trzy kurki, patrzcie jakie duże. Dobra. Pakujemy. No i szukamy dalej. Może jeszcze coś się znajdzie. Jak na razie to z daleka nic nie widzę. No ale poszukamy. No i znowu mam, patrzcie. Tu parę. Tam jest parę. Ha, ładnie wyglądają. No i tak sobie chodzę i widzicie, tu trzy, tu dwie, tu <laughs> pięć. Zaraz będziemy zrywać. No i widzicie? Ładne, co? <laughs> Eleganckie. Podobają mi się. Dobra, sowiemy. No, czyli już zaczynają się tutaj kurki wysypywać. Mój worek ze śmiećmi. <laughs> Idziemy dalej. To jest masakra. Powiem wam. Patrzcie. To jest najgorsze, co może być właśnie. Coś takiego. No nic. Jakoś to musimy włożyć, żeby mi ten worek się nie przyciął. Białe szkło, jeszcze poczaskane. Pożar pewny. Dobra, idziemy tam. A co to tu jest w ogóle? Patrzcie, padało tu, bo tu jest trochę wody w tym. O smaku wołowiny. <laughs> Dla psa karma. Masakra. Dobra, do wora. No i nie ma już kurek. Trochę było w tym miejscu, a mi to wystarczy na smażonkę. <laughs> Także spokojnie. Nie ma problemu żadnego. Ale myślałem, że jakieś te prawdziwki sosnowe ja sobie pozbieram. Przynajmniej jeden, dwa. A tu nie ma. Kurek też nie za dużo, ale już się pokazują. Musi popadać. Teraz taka chmura przyszła, zaczyna chyba kropić. Ale dobra. My już idziemy w kierunku samochodu, także to nie jest problem. Problem jest w tym, że ja już mam duży worek. Już jest full. Za niedługo nie będę miał gdzie dawać tych śmieci. Ech. Idziemy jeszcze do strumyczka i tam gdzieś przy strumyczku będziemy się żegnać. Bo Ares się musi napić, bo jęzor już mu wisi. <laughs> No jak tu się nie schylić? No jak tu się nie schylić? Patrzcie, już mam full. <laughs> Nie wszystko wam nagrywam, ale patrzcie, już cały wór. Idziemy dalej. Ja pierdzielę. Gdzie ja to mam wziąć? No. Spróbujemy to upchać, boję się, że mi się worek, żeby mi się nie rozwalił. Co to za butelka? Jakaś dziwna. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. No i jeszcze flamingowa tu leży. No to trzeba ją wziąć. Dobra. A tu jest jakiś foliok. Też trzeba wziąć. Za chwilę będziemy koło wody. Bo Ares się już nie może doczekać. No, to Ares już w wodzie. <laughs> Widzicie, szaleństwo. <laughs> Jaki szczęśliwy. No idź jeszcze się kąp. Idź do wody, idź. Ares. Idź do wody, idź. Idź do wody. No idź jeszcze, idź. A może mu wystarczy, nie wiem. Dobra, fajnie było, powiem wam. Jestem zadowolony, bo mam trochę kurek, <laughs> kureczek, no na kolację będzie do jajuszek. Wystarczy mi to naprawdę. Jestem zadowolony, że pozbierałem po prostu te śmieciuchy, tak samo z tego lasu. Wyniosę to, bo tego tu nie powinno być. Dziadostwo takie. Także z tego jestem bardzo zadowolony. <laughs> Grzybki przy okazji. <laughs> Spacerek. Jestem, ciepło mi się zrobiło. Tak się zachmurzyło, ale już ta chmura przeszła. Także spoko. Także jak się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. <laughs> A, jest dobrze. Do następnego, pa pa.